Jest.
Bro, a Digla miał? Nie, no wrogu tam był. Nice.
No kogo? Jeszcze jeden chyba.
Spike leży na C.
Co?
Został jeden wróg.
Nice. I sobie nie widzieliśmy, uważajcie. Może jest schowany w tym.
Czysto tu chyba.
A, nie wiem. A.
Adi, bo... No miałeś bombę, mogłeś iść już. A coś za nim.
Adi, weź bombę i uciekaj.
Żeby nikt nie zginął.
A jest celowany.
A.
Albo go wywaliło.
Ale syf! Nie mogę podnieść bomby! Ja nie żartuję, nie mogę podnieść bomby!
Ale to nie... Co? <laughs>
Ale, ale ty wiesz, że jesteś C T, nie?
No klikam, kurwa,
Żartujesz. Karol? Nie, Dedas, ty zapomniałeś, że jesteś C T, czy... Czy to był beat? <laughs> Nie, to nie, to nie był beat.
E, możliwe, że... Zapomniałem?
Dwóch lewo, jeden prawo.
Goście miał kewa. Goście miał kewa, co jest?
Mój się nazywa Tofi. Jest, człowiek zastrzelił się gościu, który ma nazwę po jamniku.
Lewicowa, kurwa.
Nice, good job.
Znaczy, no, jestem apolityczny.
Czemu ta gra tak chujowa jest?
Nie wiem, Karol.
A bo Riot, no to wszystko wiadomo.
No jak ja nie już.
Jedyne co robią, to dobry marketing i ładne dziewczyny.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj! Jak dla mnie, trzymaj, dobrze!
Dobrze! Fuji!
Oj, radzę uciekać.
O kurwa!
Tam.
Czemu on jedzie?
Nie!
Brawo,
Nie!
Nie! Zejdźcie mi z drogi! Został jeden wróg. Czwórka.
Na glebę!
On, on plantuje, plantuje.
Nie!
Nie.
Zostało dziesięć.
Jezu! Były zabitych.
Dziecko!
A wchodzi bednałek, przecież to słychać, no.
Wypuszczam osłonę.
Ona biegnie, nawet nie próbuje.
Zabij.
Kul, kulę podnosiła.
Ej, nie słyszałem tego.
W ogóle zrobiłem screena takiego snapa Bednałka, na którym ma napis dumny z bycia psem.
Suity, zas... Ło!
Agresywny gameplay.
Ło, ty, gdzie ty jesteś?
O, Slim Shady. Dawno go było. O, o kur...
Co? Zrozumiałeś coś?
Nic, spojrzałem na prawą rękę nagle.
Zaraz.
What is się
Jezus!
Nie.
Soul for a soul.
Wow!
Co się stało?
Tak Dwóch!
Nie!
Dwóch naraz!
To w Polsce, w porcie, ty Joey tę świeczkę. To nie jest ta bułka taka? To nie chodzi o to, że on je bułkę w porcie?
To nie samochód?
Mm, moja bułeczka zaraz pójdą niej.
Bruschetta.
Bułeczka.
Nie, to jest taka bułka, to jest taka bułka, gościu, tak.
Bułeczka w porcie.
W rodzaj przekąski pochodzącej z Włoch, jednako z pieczywa obsmarowanego oliwą i roztartym czosnkiem. On, on, śpie, on śpiewa o tym, że chleb z pomidorem jadł.
Jak usiadłem przy bębnach, to wtedy to jest kompletnie dla mnie inna bajka. A może ty powinieneś na trąbce grać, człowieku?
Ale słuchaj.
Jasne, to najgłupi fujar.
Ale...
Nie!
No to such a... Co się stało za tej
Ej, tu Bichones wyruchał jakąś arabkę.
Mi coś?
Poprzez smoki, to jest B, byki, to jest B, to jest B.
P, P, kurwa.
Czemu jesteś sam na B? Czemu, czemu nie masz bomby na B?
Zadałem to pytanie już.
Nas zrotował tutaj na początku szedł ten.
Jezus Maria!
Polaku.
Kurwa, tu.
Gdzie?
No, no.
Tak jest!
Gdzie opór?
Ja pierdolę!
Opór, tak! Let's go! Let's go!
Brawo.
Let's go!
No, czy Mixon Grapefruit? Tak jest.
To, to?
Mam nadzieję, że Szymikson wbije. Czekam na Szymikson. O!
Jest, jest, jest!
Mikson! Ja pierdolę!
Szymikson Bednausen, żeś mi go tak zasłonił!
No nie!
<laughs> Chuju.
Jeden, jeszcze jeden.
Jebany, kurwa. Wiedziałem, kurwa. Fuck, fuck fake homies, ja pierdolę.
Ale zabił? Ale ugrał?
Aj!
Masz pistolet, jakby coś, ale...
Ugra. Ugra.
To się nie spierdol, będę na to, bo zginiesz.
Proszę cię, proszę cię, właśnie spadnij i zabije.
<laughs> Właśnie o tym też pomyślałem. Na raz. Na raz.
Po co miałby otwierać drzwi, skoro jeszcze ciebie nie ma przy bombie? Dobrze, sprawdzi bombę, schowa się i...
Tak, tak i chuja... Chuja będzie jednak.
Co on robi? Co on robi?
Lawson w sytuacjach jeden na jeden z podnoszoną bombą się nie myli.
Czemu ty się schowałeś, Bernałek, po tym? Go...
piętnaście, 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 piętnaście.
Blisko konektor,
Connect, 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 connect.
Ale mało, ale mało.
Connect.
Nie, nie żyje, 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 żyje cały czas, żyje. Nie, co?
Nie żyje.
Ujebał!
Rozjebałem Syberian Ani, kurwa. <laughs> Syberian, czekaj, gdzie ja to mam? E, nie, mam Serbian. A, dobra, nieważne. Dobra, to niech będzie femboy.
Super. Dobra, chuj. Może ugrają.
Eee. Będę flasha rzucam.
Ten, jeden monster.
No to. Weź P dziewięćdziesiąt będą są lepiej.
Kurwa.
Jeden na B C low, A B C low, A B C low, A B C low.
Ja pierdolę.
Uwaga, monster, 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 monster. Monster. Nie.
Nice, nice, naprawdę, wow.
Proszę.
Spierdalaj, pedałek.
Nie. Nie, nie uda się, nie, Jezus Maria.
Kurwa, na chuj, chuj jebany, no. Pizda jebana, gości wszedł z Negiewem i rozjebał, no.
Czasem.
Jezus. O, nie!
Nie! Wyrzuć! Nie!
Nie!
O.
O.
O Boże.
O, dzięki Bogu, Boże drogi, jakie to było. Uuu.
Pójdźmy kiedyś, pójdźmy kiedyś na marsz do Częstochowy razem z nimi. Proszę.
Jaki marsz, o czym ty mówisz?
No i do Częstochowy idą.
Czy ty masz na myśli pielgrzymkę?
Tak.
Coś wymyśliłem.
Jest grubszy niż mój, ale cienki, o.
Jaśminowa herbatka.
Trzymak to są ruski.
Mm.
Nie przemówisz Rus.
Co masz do rusków?
Connect, bo jednak nie mówi.
No
Pochęcie, w końcu... Będę jak wychylić na niego i go napierdol z uspa, no.
umrzyj.
Wiesz gdzie jest.
Jeden, jeden to drewno.
No z niego!
No umrzyj!
Kurde, na standardzie jest.
No zabij go, Bednałek!
Zabiję go.
Ten.
Firma do porno i będzie ten.
Przez celownik chciałem boksa strzelić.
Będę miała Kali.
O kurwa!
Ej, no jak ty serio jesteś bezdomny, kuźnie, facole. No, to jest jak, jak Playboi Carti ma Vamp Aesthetic, to Bednarka Trump Aesthetic. Trump. Jedyne wystarczy, żeby kliknął.
Ta.
Ładne.
Myśmy ich rozjebanych mieli.
Ludu Valentine! O! To!
To bez kiedy złowić. Ale malutki. To jest piętnaście O Z. Co to znaczy? E, funtów. A. Kurde, czemu dwa kilogramy? Ja nie wiem, ile to jest funt. Też nie wiem. Im więcej, tym lepiej, więcej, tym lepiej. No tak. Dawaj, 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 no jeszcze kawałek. No i odupia.
A, jeden kilogram to jakoś dwa przecinek dwa funty.
Aha.
Czyli siedmiokilowca złapałem jakiego.
No masz tą rybę? A się trudzi. Jest jaka gigantyczna! Czekaj, jak dinozaur. Jak krokodyl, ty. Nie zerwij jej. Nie zerwij jej czasem. Takiego krokodyla to... Jest! O chłopie! O mój Boże. Co za krokodyl? Ile? Co to? To jest! O mój Boże. Gówno.
Ile?
Jesiotr osiem, czterdzieści pięć kilo.
O kurde. To nie, to ja nie siedem kilogramów, spójrz na moje. I mięso jest smaczne i delikatne. A na, na co, na co się łaci? Na co się łaci? Y, nie mam pojęcia, nie wyczytałem. Zobacz na moje.
W jaki sposób to jest siedmiokilowiec Bednauson?
<laughs> To piętnaście O Z! Tu te dwa.
O! No! No wiesz to! No szku...
Złowiłem.
Nie.
A... <laughs> Jakie gówno. Czemu zrobiłeś zdjęcie telefonem?
To było pierwsze, o czym pomyślałem. Jak się nazywał ten Indianin w tym?
W czym?
Jaki był jeden western, gdzie był Indianin? Błagam, proszę, nie rób tego.
Podaj mi jeden sensowny powód, dla którego miałbym tego nie robić.
Lubię cię.
A w ogóle o co chodzi z tymi talibami? Oni tacy źli?
Sraka mnie wzięło!
Szło dobrze, ale to jeszcze nie koniec.
Chłopac strach.
Tak to my, no, nowe, nowe pokolenie komików.